Siemano, z tej strony Fornal T V, witam was w dawno y, oczekiwanym dla was odcinku, czyli serii Fornal Gotuje. Nie pamiętam, to bodajże trzeci odcinek jest, y, ale taki z tym. Y, w dzisiejszym odcinku moim gościem jest Krzysiu, mój kolega i mój kolega ze studiów y, Posy.
Hello.
No. I w dzisiejszym odcinku będziemy dać, gotować danie o nazwie pierdziunki od mojego widza. Nie będę wspominał, bo poprosił o dyskrecję. W dzisiejszym odcinku produktami, którymi zużyjemy do tego dania, jest pierś kurczaka, macie tutaj, kawał brokuł, tutaj macie, nie wiem ile ta gram, ale to tam szczegół, śmietaneczka, yy, przyprawa do kurczaka kamisa, o tutaj macie, i macie tutaj dziewięć ziemniaczków z Biedroneczki, wiadomo, bo Janusz kupuje w Biedronce. Z tych produktów ugotujemy danie to pierdziunki, będzie to pierś kurczaka z, z dodatkiem brokuła, ziemniaków. Ta pierś kurczaka będzie przyprawiona tą przyprawą kamisa. Spód dania będzie, na którym będzie, w sensie, żeby to danie się nie przyklejało do, do miejsca żaodpor, miejsca żor, Boże,
Żaroodpornego.
żaro, Boże, żao,
Żaroodpornego.
dobra, żaroodpornego, dobra, niech będzie.
Kwintesencja.
<laughs> Żaroodpornego, wiadomo. Jeszcze tutaj będzie na spód ma masło do tego. No to przechodzimy teraz do gotowania dania. Mamy tutaj Biedronki, ja jestem Janusz. Kupiliśmy no niecałe siedemset gram yy, piersi z kurczaka. Otwieramy o taki słoś, yy, tak przycięte.
Ale Gargamel to wydrechał.
Yy. <laughs> Yy, tutaj mamy właśnie ten pierś kurczaka to.
Obierki.
Yy, teraz mi Dawid, yy, panie Dawidzie nagrywa ręce, bo twarz to wiadomo.
Krzysiu, obierki.
Dobrze, tutaj pierwszą część piersi kurczaka yy, robimy tak. Yy, patrzymy tutaj, wiadomo, na pół. Na razie nagrywamy. Yy, tutaj tak. Nagrywamy tak. <clears throat> Tutaj, tutaj takie kosteczki.
Tak. Łatwo ci powiedzieć.
Dobrze, teraz tutaj ukroimy tak, żeby to dramat, wiem.
To jest.
Witam Was, kochani widzowie. Pokroiłem tu kurczaczka, pierś kurczaka na połówki. Tak było, jak powiedziane, jak mój widz mówił w przepisie. Pozdrawiam go z tej strony, wiadomo kto wtajemniczeni wiedzą, o kogo chodzi, o kogo chodzi. Cóż mogę powiedzieć, teraz tutaj moi asystenci obierają ziemniaki. Ja teraz przechodzę, będę też przechodził właśnie do obierania ziemniaków. Myślę, że to tam nam, to nie wiem, no jeszcze z pół godziny zajmie, no ale danie będzie syte i będzie wszystkim smakowało. No to jeśli jesteście ciekawi dalszej części filmu, to oglądajcie dalej. Witam, będę obierał, ucinał tutaj takie główne części brokuła, no po prostu to mi niepotrzebne, a tutaj te główne części górne są po prostu no jadalniejsze. No i teraz przejdę do części, no po prostu, żeby tu uciąć tę część. No to tutaj macie tak ten. Dobrze. Dokładamy kolejne części brokuła. No bo brokuł to zdrowa rzecz. W dalszej części filmu pokażemy już, jak będzie, jak będziemy wkładać to danie do pieca na dwadzieścia pięć minut na dwieście stopni. Teraz przechodzimy do krojenia ziemniaków na połóweczki. Tutaj właśnie oto gotują się tutaj ziemniaki do tego dania, które będzie przepyszne, bo dostaliśmy przepis od widza i mam nadzieję, że będzie smakował moim gościom. No i w dalszej części pokażemy, jak się smaży mięso. No to teraz wsypujemy na patelnię pokrojoną w kawałki pierś kurczaka. W dalszej części filmu pokażemy, yy, pokażemy jak wrzucamy na to pierś kurczaka przyprawę i po prostu lepiej przypieczamy.
Ty masz, Krzysiu, elektryczne rzeczy pacze?
Przypuśćmy, no to macie. No i właśnie dorzuciłem do tego mięsa z piersi kurczaka przyprawę.
A gdzie taki elektryczny sypacz wziąłeś? Nie pamiętam. Tutaj się znajduje czarna sól Islandii.
Mieszam je teraz. Tutaj macie ziemniaki niektóre, które niedługo się pewnie ugotują.
Sól? Czarna sól z Islandii. Ale zajebista.
No i już bliżej, już jak będzie większość ugotowana, no to powiemy, co będzie w dalszej części filmu. No to ugotowaliśmy właśnie ziemniaki na ten. Tu pierś kurczaka jest przyprawiona i teraz będziemy kończyć tutaj ową, owy brokuł. Przygotujemy go na parze. No to teraz przechodzimy do smarowania naczynia żaroodpornego masełkiem tutaj ten, żeby po prostu nie przeżarło. Do naczynia żaroodpornego wrzucam kurczaczka. Tak jak było powiedziane, wiem, że za duże może kawałki i ten, ale jak to mówią, Fornal gotuje na spontanie i no wiadomo. Dobrze, to teraz poczekamy na zagotowane brokuły i po prostu pokażemy już, jak będziemy wkładać do piekarnika na dwadzieścia pięć minut, na dwieście stopni. Dobra, tutaj spróbujemy na te mniejsze części, bo tutaj ten brokuł wyszedł jak wyszedł, ale mam nadzieję, że smaczny. Brokuł, wiadomo, zdrowa rzecz, trzeba jeść dużo. Pozdrawiam mojego widza, który mi dał przepis. Teraz dodajemy śmietankę, tak? I potem ziemniaczki. I też chyba śmietaną. Pomieszam tutaj trochę, to wiadomo, żeby tak było smacznie. I teraz ziemniaczki, tak? Dobrze, proszę mojego asystenta, jak te ziemniaki dodam. No to teraz dodaję ziemniaki do owego dania. No to właśnie polaliśmy brokuły śmietaną, wrzuciliśmy pokrojone ziemniaki i teraz będziemy wkładać rzeczy, naczynie żaroodporne do piekarnika na, zobaczcie, dwadzieścia osiem minut na dwieście stopni i po tych dwudziestu ośmiu minutach pokażemy efekt końcowy. No to teraz zakończyło się właśnie pieczenie owego dania i teraz otworzymy piecyk.
A dałeś to masło?
O kurwa, tak. Widzicie? Normalnie jestem jak prorok, że wysunęło się przede mną. O kurwa, wysuwa, odsuwa.
Pa!
Połóż tutaj.
Patrzcie. Owe danie. Yy, to tak jak mówiłem.
Ja bym to posypał czymś jeszcze.
Um, yy,
Solą.
Serem.
masz ser? Jakiś taki pruszony czy coś?
Nie.
Jest to ym, pierś kurczaka zapieczona z brokułami, ziemniakami, w sensie brokuł był polany śmietaną i no i cóż mogę powiedzieć. W dalszej części filmu zobaczycie, jak degustujemy owo danie.
No więc tak. Ziemniak dobrze podgotowany, wypieczony też całkiem nieźle. Sprawdźmy mięsko. Nie jest gumowate. Jest eleganckie w sam raz. I na koniec pod, pod, poboczny bohater tego przepisu, czyli brokuł.
Też jest delikatny brokuł właśnie.
Nie do końca bym powiedział. Jest taki właśnie stonowany. Jest mm, twardszy niż by się chciało, ale zjadliwy. Tak bym to ocenił. Całkiem niezłe.
No dobrze, właśnie.
Całe danie sprawia dość dobre wrażenie.
Przy, podzielam opinię mojego przedmówcy, naprawdę mięsko jest naprawdę spoko, ziemniaczki też. No wiem, yy, brokuł mógłby być trochę miększy, ale naprawdę nie, no cóż,
Pamiętaj, Mateuszu, że on się gotował na wodzie, nie na parze.
tak właśnie, że ogólnie yy, brokuł gotował się na wodzie, a nie na parze, no ale naprawdę no jest trochę twardszy, ale naprawdę smaczny ogólnie, o tak powiem. No to zakończyliśmy właśnie odcinek Fornal Gotuje. Gotowaliśmy pierdziunki. W tym było pierś z kurczaka, kalafior, ziemniaczki.
A to nie były kalafiore?
I kalafior był polany ogólnie śmietaną i to było zapiekane w temperaturze dwieście stopni na niecałe trzydzieści minut. Bardzo smacznie wyszło to danie. Ziemniaczki bardzo dobre, mięsko też. Ziemniaki miały być gotowane, Boże, nie ziemniaki, kalafior miał być gotowany na parze, ale był gotowany na wodzie. No w miarę spoko wyszło.
Myślę, że jakby było na parze, to by wyszło no trochę lepiej, ale naprawdę nie ma się do czego, no jedynie trochę może do tego kalafiora, ale ogólnie ok. Ogólnie moja ocena tego dania, które polecił mi mój widz, jest dziewięć i pół na dziesięć. No w tym stopniu właśnie tego kalafiora może trochę się przyczepię do tego, co zrobiłem yy, wspólnie z moimi gośćmi. Ale tak ogólnie sztos. Yy, cóż mogę więcej powiedzieć? Zakończyliśmy ten odcinek. Jeśli się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tutaj, żeby był ten, y, musi być szary przycisk z dzwoneczkiem, żebyście mieli, y, no w sensie ogólnie, żebyście byli na bieżąco z, z moimi odcinkami, żebyście, w sensie ten dzwonek Wam daje to, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. No i cóż mogę więcej powiedzieć. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzu, sub, Boże, jakie subskrypcje, yy, propozycje odcinków, jakie chcielibyście zobaczyć, jakie dania, żebym zrobił z moim gośćmi albo sam. No i cóż mogę powiedzieć. Siemano.
Mhm.